Na skraju małej wioski, w zaciszu niewielkiej pracowni, żył rzemieślnik o dłoniach złotych jak słońce. Jego warsztat, pełen nieodkrytych skarbów, był miejscem, w którym magia spotykała się z rzemiosłem. Pewnego dnia, gdy słońce leniwie wspinało się po niebie, do jego rąk trafiła stara dusza zegara, poczciwa i spracowana. Otulona była wiekową drewnianą skrzynią. Serce zegara zamilkło dawno temu, a tryby, kiedyś pełne życia, pokryła gruba warstwa kurzu. Jednak rzemieślnik, mistrz o wrażliwym sercu, nie mógł pozwolić, by ten stary świadek dawnych dni popadł w wieczne zapomnienie. Postanowił przywrócić mu życie, piękne i długie. Jego serce, milczące od lat, skrywało w sobie tysiące opowieści, niczym perły w głębinach morza wspomnień. Słychać było w nim echa śmiechu dzieci biegających wokół, śmiechu tak zaraźliwego, że rozpraszał najgęstsze chmury smutku. Zegarowe serce czuło ciepło wieczorów spędzanych przy kominku, gdy blask ognia tańczył w jego drewnianej obudowie. A rodzina zbierała się wokół, snując historie pełne miłości i nadziei. Zegar jakby sam stał się niewidzialnym narratorem, odmierzając czas, prowadził ich w magiczny krąg wspomnień, gdzie każda minuta tchnęła życiem i bliskością. Ale serce tego zegara znało też momenty pełne żalu i łez. W chwilach pożegnań, gdy dom wypełniała cisza, jego tykanie stawało się echem samotności. Widział matki wycierające łzy, kiedy żegnały synów odchodzących na dalekie wojny i ojców stojących w milczeniu przy drzwiach, skrywających strach i nadzieję w mocnym uścisku dłoni.
Tajemnica.
Każdy dźwięk zegara przypominał, że czas płynie nieubłaganie, zatrzymując tylko wspomnienia. Te, które już nigdy nie wrócą. Pamiętał, jak w mroźne zimowe wieczory po odejściu dziadka rodzina zasiadała w milczeniu, wspominając jego mądrość i pełne życia opowieści. Zegar bił wtedy miarowo, jakby sam opłakiwał ich stratę, stając się milczącym towarzyszem ich żalu i tęsknoty. Każdy moment odcisnął się na jego duszy, tworząc niezatarte ślady przeszłości. Rzemieślnik wiedział, że przywrócenie tego zegara do życia będzie wymagało czasu. Ostrożnie wyjął serce zegara, delikatnie rozebrał je na drobne elementy, by oczyścić i przywrócić mu lekkość.
Kółeczko. To jest tło.
Pracując godzinami, wsłuchiwał się w cichy szept zegara, w którym wybrzmiewały historie minionych pokoleń. Myjąc każdą część z delikatnością, jakby dotykał skrzydeł motyla, odsłaniał ich dawny blask. Gdy nadszedł czas na ponowne złożenie mechanizmu, jego serce biło mocniej, a radość wypełniała jego duszę.
Jakby i przekładnie. Najlepiej to sobie będzie tutaj. To jest bardzo delikatne i trzeba uważać. Taka zawartość mechanizmu.
Naoliwione elementy zaczęły kręcić się z gracją, jakby tańczyły na lekkości wiatru. Zegar pragnął żyć, by dalej opowiadać historię o upływającym czasie. Gdy nastała chwila ustawienia zegara, rzemieślnik, pełen nadziei, wykonał ostatnie ruchy. I oto z wielką radością bił miarowo, tik-tak, tik-tak. A kiedy pełna godzina nadeszła, zegar znów rozbrzmiał radośnie, jak dźwięk gongu w wielkiej orkiestrze, dostojnie i z godnością, jak przystało na stoletniego staruszka.
W ten sposób zapisał się w pamięci nie tylko rzemieślnika, ale także przyszłych pokoleń. I tak zegar zyskał nowe życie. Może właśnie dla ciebie, drogi słuchaczu. Jego serce bije teraz miarowo. Tik, tak, tik, tak. Gotów, by być świadkiem kolejnych chwil, spędzić z tobą kolejne lata i zapisać twoje historie w swojej tajemniczej, magicznej obudowie, dla której kolejnego magicznego wieczoru w tej małej pracowni znajdzie czas rzemieślnik, aby znów mogła lśnić swoim pięknem i być schronieniem dla tego wspaniałego starego zegara.